Za każdym razem, gdy starasz się, zależy ci, by narcyz w czymś uczestniczył, to narcyz zawsze chce to zepsuć. Stworzy kłótnię z niczego, bez powodu, zawsze musi doprowadzać do chaosu, do dramatu. Narcyz musi cię prowokować. Postępuje tak, by wydobyć z ciebie reakcje emocjonalne i pozyskać narcystyczne zasilanie. Naturalne środowisko narcyza to chaos. Źle się czuje, gdy panuje spokój. Twoim naturalnym środowiskiem jest spokój, dlatego nigdy nie możesz dogadać się z narcyzem, który może funkcjonować tylko w dysfunkcyjnym otoczeniu. Jeśli jest dobrze, spokojnie, komfortowo, to narcyz musi być powodem problemów, kłótni oraz chaosu. Zacznie robić z igły widły, zacznie swoje gierki i manipulacje. Zrobi wszystko, byle tylko wydobyć z ciebie jakąś reakcję. Tylko gdy mu się to uda, to może poczuć się lepiej. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.